Witam wszystkich serdecznie w kolejnym vlogu. W dzisiejszym odcinku nie wystąpi sławny aktor <laughs> Mikołaj, bo niestety, ale no nadal jeszcze
Z nazwiska?
będzie <laughs> sobie krona, to jakoś ten nie będzie wiadomo. <laughs> W dzisiejszym odcinku nie występuje kolega Mikołaj, ponieważ jeszcze ma trochę roboty. Ile masz roboty, Mikołaju?
Jeszcze na 2 dni.
Więc niestety, ale nic się nie uda dzisiaj z Mikołajem zrobić. Ale za to przyjechał do mnie mój bardzo dobry znajomy, kolega po fachu, Damian Janiak. Dzisiaj wybieramy się na króciutką wycieczkę do Akihabary. Zapraszam was wszystkich serdecznie i lecimy. <laughs> Oj tak, oj tak, oj tak.
Nie będą, bo to wytniesz.
No, o. Widzicie, jaki ten? Gorzej niż w PRL-u już jest. <laughs> Cenzura razy 700%. Pogoda, jak widzicie, ładna. Świeci słońce w domu. Nie, ale naprawdę, ja chyba ze 14 stopni. Zaraz, poczekajcie, pokażę wam.
No, a najgorsze, że ja dzisiaj nie wyjdę.
Otworzę okno. No, otwieram okno.
Nie dowiem. Jezus Maria, to będzie trzeba grzać. Uff, mać.
No, a tu panowie profesjonalnie polewają.
Musimy wyciąć te węże.
<laughs> O, ale po co ten pan codziennie nagminnie tą wodą opłukuje sobie betonik? Po co? Por qué? Zamknij drzwi, znaczy pokaż, jak się zamyka okno. Tego nie trzeba. Good boy. Zobaczcie, jak pięknie. Piękna, słoneczna pogoda. Pan chyba się nie spodobało, może mówię w innym języku. <laughs> No, ale Damian z kolegą w Otsuce wynajęli sobie Airbnb. Bardzo fajne mieszkanie. Zresztą jeżeli followujecie mnie na Snapchacie, to tam wczoraj wstawiłem parę klipów z tego mieszkania. A niewątpliwie jest to fajna opcja, bo z tego, co się orientuję, oni chyba płacą po 90 zł za osobę, czyli wychodzi tam 180 czy 200 zł za noc za takie mieszkanie, które jest naprawdę w bardzo fajnym standardzie i to wychodzi no chyba lepiej niż hotel nawet czasami. Parczątko dla rowerów, kilkupoziomowe. Jest już tak wiosennie, więc można chodzić w kurtce takiej lżejszej, nie ma już tych minusów. W nocy już nie jest tak strasznie zimno. No można żyć. Więc już mogę tutaj zostać. <laughs> Bo szczerze powiedziawszy, ostatni miesiąc miałem kryzys i chciałem wracać do Polski jeszcze, no ale może opowiem jeszcze o tym i o sąsiedzie po raz kolejny. A tutaj mamy ładną świątynkę. Po raz kolejny. Hop.
Duży kompleks. I tu jakiś ziomek. O tu. Widzicie? A oto przykład tego, jak w Japonii parkuje się samochody. Tu mamy mały cmentarzyk japoński. A tu idą dzieci ze przedszkola malutkiego. No i witamy w Otsuce. <laughs> Tak jak wczoraj moja, to jest jak wraca.
Zaopatrzony w swój napój.
Idziemy, my spotykamy dzisiaj Rio?
Napój bogów. No.
Aha, niewyraźny jesteś, Damian. A teraz jedziemy do tak zwanej Akihabary Electric City.
Akihabary.
Electric City.
Tego?
Następny koszt za jakieś 2 km w Japonii.
Zdjęcie spod Segi, a tu budynków z Segi jest ze 10. O Jezu, jaki fajny pan! Nagram go. Tylko muszę jakoś tak po cichu, żeby nie wiedział. Zobaczcie. Ten pan jest bardzo śmieszny. Kabanosy?
Some Polish sauce in and some Polish sweets.
Thank you. Sausage ne.
Yeah, this is
Wycina na mnie wyciągasz? Bronią, twoją bronią cię pobiję. Nie mogłem się oprzeć i znowu nagrywam ulubioną piosenkę Damiana. Patrzcie, jak podryguję. Fajnie jest?
Nie wiem, bo jeszcze nie znalazłem tego automatu z majtkami słynnego.
No właśnie, <laughs> tak to...
Ale co powiem, to ciekawe jest w tym sklepach, że wszystkie są ośmiopiętrowe tutaj praktycznie, nie?
No, no.
To jest tak, że...
To ta po środku.
Zginęła?
Koniec zrobiła na mnie wrażenie. Piękny plakat Fuki.
Aha, bo kolega Damian twierdzi, że Akiba nie jest wcale wspaniała.
Fuka jest! Jest super!
Tu masz centrum gier, jakbyś chciał sobie powygrywać. No życie musi być ciekawe. <laughs> Wbijamy! Ogólnie Animate to taka jakby największe centrum anime i mangi, komiksy i tak dalej. Wszystko tu można kupić, taka mekka, tak jak powiedziałem wcześniej. Więc jeżeli jesteście tym się interesujecie, to zapraszam, bo naprawdę warto. No jaka słodka.
No i ten to będzie płakał. A widzę, że Łukasz jako pierwszorzędny fan anime nagrywa.
<laughs> Jak ktoś chce, to sobie możecie tutaj usiąść i pograć w karty. Więc takie miejsce do grania w karty.
No widzę, że płatne.
O, 301, faktycznie. I mnóstwo kart. I schodzimy na dół. Co się stało? No, nieważne. Tu piętro z soundtrackami i z muzyką.
Na poprzednim piętrze były jakieś karty kolekcjonerskie. Tutaj mamy soundtracki i muzykę z anime.
I mnóstwo tego jest, no po prostu masakra. A tu ładnych panów macie, znaczy ładnych jak ładnych, ale takich. Dlaczego jesteście w tym przedziale? Gry. Słodziaśne. I pani tutaj dziękuję.
O, z autografem.
No. Tutaj chusteczki i różne dodatki. Podstawki pod wszystko.
10年ここでやめたら全部わからないままだって。叱っちゃう。だから私は続けるよ。
To jest pamiątka dla naszego kolegi, który musi po nią przyjechać do Łodzi.
この世の悪しきことは私のためにある。これでどのようにいじってほしいです
A tu dla fanów modeli mamy Gundamę.
か？今日も 私可愛いですね。
I tam można sobie je kupić i ładnie złożyć. Tak więc jak ktoś mnie pytał ostatnio, jak to jest z modelarstwem, nawet w takich animate'ach można kupić sobie modele do składania, więc no jest to rozwinięte. A nie, tu mamy takie różne pierdółki. Typu jakieś karty, podkładki znowu.
Piętro niżej, znów gadżety. Gadżetami japoński rynek anime stoi.
Kito.
Karty oczywiście.
No kiedy?
Damian zna wszystkie. Wszystkie postaci, które są na tych kartach.
No to... Nie wszystkie, nie wszystkie. Po prostu sporo.
No i już zeszliśmy na trzecie piętro. Budynek ma 8 pięter i tutaj mamy tylko mangi.
人間やらどういう違いがあるのです。どこの世界でも力では対象が。
Słucham?
Seria to
Czego?
Shokugeki no Soma.
Lubisz?
Uwielbiam.
<laughs> Weszliśmy tutaj do sekcji
I to we dwójkę.
<laughs> we dwójkę, do dość złej sekcji. Bezpieczniejsze regiony. I taki Japończyk chodzi tylko do jednego, nie jest tak, że chodzi po wszystkich tych sklepach, bo po prostu to cały dzień można stracić.
O, tutaj na drugą, tutaj przeszliśmy na drugą stronę mocy.
O, druga strona mocy. Mi już się nie chce trochę chodzić, wiesz? <laughs> Już się zmęczyłem.
Nie, wiesz, jak już przez to przejdziemy, to spokój, bo jeden sklep wystarczy.
Pierwsze piętro to jest tylko wejściówka, ale chciałem tutaj zwrócić uwagę na to, że w Japonii bardzo popularne są te automaty takie na kulki, co się wrzuca monetkę i wypadają jakieś różne gadżeciki z postaciami z naszych ulubionych serii. I można tu wywalić naprawdę mnóstwo pieniędzy. No, tak więc ja już odpadłem. Zresztą ty też.
Ja bym tu jeszcze wrócił, ale
Kolega Damian tak naprawdę jest wielkim fanem, więc on pewnie jeszcze tu posiedzi godzinę. Ale już się udało. Uciekł. <laughs> Tutaj, by the way, bardzo ważny fun fact. Jeżeli potrzebujecie kupić sobie sprzęt Maca, jakikolwiek Apple'owski, to polecam bardzo serdecznie ten sklep, Mac Collection. Oni mają nie tylko nowe, ale też używane sprzęty. Wystawiają gwarancję i naprawdę bardzo fajny sklep, mają bardzo duży asortyment, więc zdecydowanie polecam. Na samej Akihabarze jest bardzo dużo pań, które tam postaram się po cichu nagrać, namawiają do udziału w Meido Cafe. I te panie sobie chodzą, rozdają ulotki. No i wyszło niewinnie. O nie, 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 jeszcze się zastanawia.
Ostatni ten?
<laughs> I jak ci się podoba? Tu dla zorientowanych kumatych mamy banie. A na dole mamy krepki.
Tylko
A tu, moi drodzy, sklep
Weź kamerą?
wszędzie od razu.
Retro Game i można kupić naprawdę Amigi, to w ogóle zobaczcie, jakie piękne.
I tam na wystawce. Famikomy, czyli te odpowiedniki w sumie Pegasusa, nie? To był Pegasus w Polsce.
Pegasus, no. Tak, Nintendo Entertainment System w Polsce Pegasus.
No, a tu płytki na PlayStation.
A tu Auspicjusz nagrywa vloga.
<laughs> Tak jest. To my sobie nieładnie poszliśmy.
Jeszcze nie wszystko stracone. Jeszcze coś z tego może być.
Zawsze ja go mogę olać.
Famikomy. Wszystko. Tak zwane junk, czyli za 100 jenów albo 200 jenów można kupić różne rzeczy. A tu sklep. Ale zobaczcie, jaka piękna pogoda już w Tokio jest. Figurki! No oczywiście Damian już rzucił się. Fajne?
Figurki są zawsze spoko.
A tu sklep wyłącznie poświęcony właśnie tym automacikom. Nie chcesz sobie kupić czegoś z automaciku? Automacików jest naprawdę dużo.
A to ma tu Pikachu. <laughs> Pokebole.
Wrzucamy monetkę i wyciągamy. Ale że co, nie podoba ci się, że... A tutaj mamy też same figurki, sklep z figurkami.
A to sobie wejdę. <laughs>
<laughs>
Zilla, Transformers, many kinds of gachapon figure, and so on.
No i tylko figurki tutaj. Figurki, figurki. Figury. A to nie są takie kiepskie figurki, to są takie lepsze już. Zobacz na ten detal.
No ładne są, o co ci chodzi.
No mówię.
Zastanawiam się w ogóle, jak to jest, że tutaj te figurki wcale nie są takie drogie.
Nie no, są te za tymi, bo tutaj jeszcze te są otwarte. Ale takie, które są jakby za szybą, są droższe.
No wiem, faktycznie.
Tam z drugiej strony widzisz, masz za 50 tysięcy. To właśnie w takich miejscach Japończycy spędzają wolny czas. No oczywiście nie wszyscy, ale znaczna większość. Dragon Ball.
O! Proszę, co my tu mamy?
Co my tu mamy?
Co my tu mamy? Son Goku. Wybacz, Iron, kupiłbym ci, ale mnie nie stać.
Figurki Naruto, Bleacha. No wszystko jest.
Shinobu Oshino.
To masz Tyson Chrisa. Taką jakąś biedową z tyłu.
Tak właśnie wyglądają desperaci.
Nie wiem.
<laughs>
Za 300.
Kogo byś sobie wziął? <laughs>
Nie poznajesz? Nie poznajesz?
A ty kogo byś sobie wziął?
Czołga.
Czołga. O, jest czołg. A jest z dziewczynkami też. Tu siedzą dziewczynki w tym czołgu. Tutaj dochodzimy już do końca tej takiej prawdziwej Akihabary, więc zakręcamy, wykręcamy w lewo, wracamy drugą stroną. No tylko, że cały fenomen Akihabary polega na tym, że oprócz tej dużej, głównej, szerokiej ulicy, o tej,
Bieda, nie?
Bieda.
jest bardzo mało takich, bardzo dużo takich malutkich uliczek.
Bieda YouTube.
Słucham?
Bieda YouTube.
Bieda.
Dlaczego bieda?
Student youtuber.
O, bez statywu, bez mikrofonu.
Gimbal z ręki, bez mikrofonu.
<laughs>
Jak ty chcesz timelapsy kręcić?
Dobrze, że nie telefonem, nie?
Ze stoperem.
To dla akurat...
Widzicie, jacy są mili dla kolegi? Oprowadza ich tutaj po Japonii. Tak.
Dada!
Tak, teraz jesteśmy bardziej w dzielnicy sklepowej. O, pani ucieka, pani ucieka, bo nagrywam. Tutaj można pograć. No i dalej już tutaj same sklepy, więc niestety, ale Akihabara jest bardzo konsumpcyjnym miejscem. Tutaj przyjeżdża się po prostu wydać pieniądze w Akihabarze.
A co, to granie tam?
Pedofilstwo na maksa.
Jeszcze troszkę na koniec musiałem wam dać
Radość.
radości, tak jest. Kolejny sklep. Wchodzimy do Segi, zobaczyć, jak wygląda typowy salon gier w Japonii.
To jest dobre, bo jak ty gadasz, ja nie muszę się rozwijać w ogóle, nie?
<laughs> No.
Mam twój głos.
To jest miejsce kierowania światem. Chcesz zarządzać światem?
Każdy by chciał.
W naszym stylu. O. Rzutki. Będziesz prowadzić?
O!
Będą drifty.
Tutaj też sztuka?
Tak.
I słodkie panie.
Nie. No nie, nie mogę.
Wyzwanie, ja to wyzwanie podejmuję i w takim razie następuje walka. Kto wygra? Niech wygra lepszy. Jedziemy na normalu.
No już.
Shit, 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 shit.
Cześć.
Jak jest łatwe. Nie, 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 nie. Raz, dwa, jeden, dwa, trzy. Ale mam ruchy! Jak kot.
To ty.
O, tu piętra ze strategią. Strategia. Tradycyjne japońskie bębenki, Mario, a tu automaty upiększające, więc możemy sobie zrobić zdjęcie i będziemy wyglądać tak jak ta pani. Chyba że nie mamy truskawki, to wtedy gorzej. Tu Mario,
Lewo.
UFO catchery.
Tym razem to Łukasz rzucił mi wyzwanie.
Tym razem ja wyrzuciłem wyzwanie.
Tak. Podejmuję rękawice.
A, chcę. Stówki chcę. Mamy stówki.
Baba. To ja teraz?
Jeżeli jest czerwone, to uderzasz w środek.
Czerwona środek?
Brawo! Tak. Jeżeli są niebieskie, to uderzasz po bokach. Przewinąłem. Tu, tu. Dwoma, jeżeli jest duży, albo jeżeli jest długi, to kilkanaście razy. Tak.
Tak właśnie wyglądają gry japońskie.
Znowu wygrałeś.
No, to wiesz.
Tylko trochę czasu tu spędziłeś, ej.
<laughs> Powinniśmy zostawić właśnie na krateczce. Ja już tutaj zostawiłem. Każdy sobie zostawia i potem wszyscy się cieszą. Ale powiem wam szczerze, że tak się spociłem przez te trzy gierki, że jest po prostu jakby było 40 stopni.
Kleję się tutaj koło ciebie.
Jest i gwiazdka. Dobrze, idziemy. A tu przestroga, moi drodzy, w życiu nie kupujcie w tych sklepach, bo jest za drogo i wcale nie jest tak atrakcyjnie i najczęściej tutaj są tandetne kicze. Tak?
Nie wiem.
A to jest niedobry sklep, do takich nie chodźcie. O, pani zamknęła. <laughs> No i ostatni przystanek naszej podróży po Akihabarze, czyli Book Off. Czyli wszystkie książki, płytki i tak dalej używane. Tu mamy śmieci. PlayStation 3.
Odwrót przeproszenia i
Please stand behind the yellow line.
No ja już chłopaków odprawiłem do ogrodów cesarskich, nie będę z nimi szedł, bo już tam byłem tyle razy. Więc wracam do domu, zaraz praca. No i tyle. Taki był dzień tutaj. Trochę męczący, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Na razie.